Cześć, baza serwetki kwadratowej techniką filet. Zapraszam. Z prawej strony mam końcówkę nitki, z lewej kłębuszek. Wykonam magiczne kółko. Oczywiście możesz to magiczne kółko zrobić po swojemu. Ważne jest, aby to nie była pętelka i łańcuszek zamknięty w koło, a właśnie magiczne kółko. Nie zaciągam, tylko przytrzymuję. 3 oczka łańcuszka na słupek. 5 oczek łańcuszka na róg motywu, elementu, serwetki, w zależności od tego, na co wykorzystasz tą bazę. Słupek tutaj na tym kółku. 5 oczek łańcuszka, powiedzmy na róg motywu. Trzeci słupek w magicznym okręgu. 5 oczek łańcuszka. Czwarty słupek na kółku. Tak to wygląda. 5 oczek łańcuszka. Teraz możemy zaciągnąć nitkę. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy. Oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie, 4 puste kratki. I zobaczcie, idealnie. Tutaj jest potrzebne magiczne kółko. 3 oczka łańcuszka na słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Tutaj mamy 5 oczek łańcuszka na rogu. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Nie chwytamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka i wykonujemy słupek. Mamy pustą kratkę. Tutaj był róg i będzie róg motywu. 5 oczek łańcuszka. Zawsze na rogu 5 oczek łańcuszka.
Jeszcze jeden słupek na tym samym trzecim środkowym oczku łańcuszka. Mamy róg elementu motywu. 4 rogi w robótce. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka na rogu. Słupek. 5 oczek łańcuszka na róg. Zawsze na rogu wykonujemy 5 oczek łańcuszka. Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Tak to wygląda. Mamy dwa rogi robótki, a będą 4. Dwa oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka na rogu. Słupek. 5 oczek łańcuszka na róg. Wkłuwamy szydełko w to samo miejsce, w to trzecie oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Mamy 3 rogi elementu. Będzie jeszcze czwarty. Dwa oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Słupek. 5 oczek łańcuszka na róg.
Słupek na tym samym trzecim środkowym oczku łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Słupek. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwa okrążenia. Mamy cztery rogi w robótce. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka. Tutaj pamiętamy, na rogu mamy 5 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko zawsze w trzecie środkowe oczko. Wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na róg. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka. Mamy 5 oczek łańcuszka na rogu motywu. Wkłuwamy szydełko w trzecie środkowe oczko i wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. Dwa oczka łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem. Dwa oczka łańcuszka. Słupek nad następnym słupkiem. Dwa oczka łańcuszka.
Na rogu mamy zawsze 5 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie, środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka na róg robótki. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. 2 oczka łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka. Słupek nad następnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka. 5 oczek łańcuszka na rogu robótki. Wkłuwamy szydełko w trzecie, środkowe. Wykonujemy słupek. 5 oczek łańcuszka. I jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. 2 oczka łańcuszka. Słupek nad słupkiem. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Wykonałam z Wami 3 okrążenia. Dalej pracujecie tak samo. Mamy 4 rogi w robótce. Słupek nad słupkiem, a pomiędzy 2 oczka łańcuszka. Na rogach mamy po 5 oczek łańcuszka. Oczywiście puste kratki możesz zastąpić pełnymi. Im robótka będzie większa, tym będzie większe pole do popisu. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!